Witam serdecznie z Poznania, gdzie odbywa się finał pierwszej edycji Ligi E-Rowerowej. Najmłodsi rywalizują na rowerach przy użyciu trenażerów oraz aplikacji ZWIFT. Wpisują swoją wagę, dzięki czemu możemy w sposób wiarygodny przełożyć przełożenia na ich maszyny. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda od środka.
Dzień dobry, znajdujemy się na hali UAM w Poznaniu. Odbywają się zawody e-ligi rowerowej. Poszło mi dosyć, no mogło być lepiej, ale jestem w miarę zadowolona i dużo ludzi, fajna energia, polecam.
Jazda na rowerach triatlonowych, gdzie jeżdżą ludzie przez różne pola i jest super zabawa, zawody, medale i wszystko.
A na czym to wszystko polega?
Przejechanie 2 kilometrów w jak najszybszym czasie.
Plan wygrać?
Wygrać, ale mam ciężką konkurencję tutaj kolegów, sprinterów. Co nieco się trenuję w kolarstwie, więc myślę, że mam jakieś szanse.
No bardzo dobrze, miałem 3 minuty chyba, kiedy jestem rocznik 2.12 i kiedy jechałem, skończyłem jako pierwszy ze wszystkich uczestników, którzy tutaj brali udział. I mam nadzieję, że będę miał chociażby będę na podium. Było mocno bardzo, że na przykład bolą teraz mnie, gardło boli od tego, że źle dyszałem na przykład, bo bardzo dużo emocji tam było. Tak, bardzo fajnie tutaj jest, kibicowanie, fajna atmosfera.
Jest okej, no poszło nie najlepiej, ale liczę przynajmniej na trzecie miejsce.
Ale idzie, ale idzie. Jak się czujesz? Nic nie mówi. Jak się czujesz? Teraz powiedz.
Dobrze. Nie czuję łódź.